Hej, z tej strony Davies 11. Dzisiaj na ósmy odcinek. Tak? Dziewiąty odcinek z Minecraft Pocket Edition. O, sorry, że tak dyszę, ale naprawdę jestem zmęczony. Mamy z kolegami. Wchodzimy na nasz profil. Oczywiście, bo by nie było. No. Co się dzieje? Ja wiem, co się dzieje. Czy oni byli w kopalni? Raczej nie, bo tu są światła. Ale dobra. Dobra. Dzisiaj w tym odcinku zrobimy sobie tylko gdzieś po tamtąd taras, mam nadzieję. Na razie też nie po tamtąd, bo to będzie taka. Tu zostawimy takie po prostu. No nie, no tu. Jezus pająk. Tu. A sorry, że w ogóle jest jeszcze to. Sorka, nie gniewajcie się, ale no zbugowało mi się coś. W sumie, kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to tutaj ma. Gdzie? Wal się. Wal się. No ty! Ty chamstwo. Oj! No to ja jeszcze nie wchodź. Nie ma takiej opcji. No, chwała Bogu, ten się zabił. Chociaż. No, muszę sobie oglądać odcinek. O, kto to się zabił? No wypieprzaj stąd, ty. No, no jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, trzy, cztery. No. Cztery. Raz, trzy. No nie wybuchnij. Pam, pam. No, mam nadzieję, że teraz byś nie wybuchł. Tam sobie zrobimy. Tam jest ogólnie ściana. Nie ma ściany. No tak myślałem. Oddzielone od kopalni, ale to nic, dobra.
Ogólnie mamy fajny domek, ludzie. Jeszcze w tym odcinku skończymy sobie taras. I tą ściankę do kopalni. Wejście ładnie. Rozumiem, zrobię sobie ogólnie taki fajno. Tyłu nic prosto. Raz to jest. Chyba. W ogóle ten dom jest w jakimś dziwnym miejscu postawiony, no ale oczywiście tam też jest Bugawa, był fajny. Pusty czat. Kurczę, ja nic praktycznie nie widzę na tym ekranie, bo jestem na polu. Bo w domu to taki szał, goście są gdzieś u mnie. Bo imieniny, no to taka rzecz. Panie, panie, ty byś pan pochodnie. Nie! Ty byś, kurczę, tu pochodnie postawił, nie? Też tu jedna, tu druga. Symetrycznie nie, pewnie. Wiem, co zrobię. Było ładnie. Tam się nie zniszczyła? To tu już. Kapustka. Ty kurczę, teraz ja nie widzę. Dobra, za chwilę to. Panie Paździoch, już się ściąłeś. Wow! What the fuck? O, tu to było. Dobra. To trzeba na tym. Na jakimś głównie. Trzeba postawić sobie barierki, czyli one były chyba w tym. Ty kurde, ty się ściął, debil. Co za kurde, co za ciulstwo. No myślałem. No co za pojeb. Ale nie obchodzi mnie jaki. Troszkę za wcześnie, wiesz? A ja nie chciałem budować, tylko chciałem zniszczyć, wiesz? No. Nie, no ja cię nie lubię. To za... Nie. Nie no. Tu się nie da żyć, ja wam... No właśnie. Patrzcie, tu się nie da burzyć, no właśnie. To jest tylko ten problem. Ja wracam do was za moment, jak obczaję, co się mi stało z telefonem.
No, jesteśmy po cięciu. Oczywiście już wszystko działa. Chyba. No właśnie. Obczajcie to. I za chwilę będzie znając życie to samo. Bo znowu się coś pewnie jest. I opiejcie. Kurde, panie, coś pan zrobił. Panie. A zrobimy jeszcze mniejszy. Czemu by nie? Kurczę, ja bym sobie postawił. O właśnie. Ty, to może ładnie wyglądać. Postawię tego tak więcej, więcej, więcej. Aha, to tam postawiłem, ale to nic, panie. Co się stało? Tynk. Takie fajne takie. Kurczę, bogata chata, panie. A, chyba odcinek będzie się nazywał Taras na bogato. Mówię. Zresztą po tytule pewnie i tak byście się domyślili, bo tak miałem to nazwać. <laughs> Kurde. Czyli no właśnie, o tym mówię. O, wiatr wieje jakimś cudem. Kurczę, będzie słychać pewnie to w głośniku bardzo mocno. Tam to się zburzy za chwilę. Wal się pan. 7 minut 31 sekund. Brawo. Ty. Brawo ja. Nie. Kurczę. Nie. <laughs> Dobra. Jeszcze tylko tam. Kurczę. Taki taras mówię. Panie i panowie. No, pyk, pyk. Chyba tu jeszcze będzie? Czy coś nie? To jest koniec. Dobra. Cieszy mnie to, że to koniec. Za chwilę będzie trzeba pozbierać tamtą pochodnię jeszcze. I się pójść przespać. No i no mi spróbowałbyś zburzyć ten, to bym cię zatłukł. Co to kuź... Giraffe. O, tutaj się zrobi tą bramę. To nie tu. Bramka. Ciemna. Ciemna brama. Dobra, i tu schody. Schody ze kostki. Panie Zbigniew. Dobrze, może być.
Aha, to już jest Aha, to jeszcze jest niezniszczony. Czyżby? Na pewno. Dobrze, może być. Czyli... Aha, czy ja mam łóżko w domu? To jest pytanie. Tylko żeby mi ten pająk tam nie spotkał. Błagam, nie chcę pochodnie. Chcę pochodnie w domu muszę postawić. To były tu pochodnie? Tu były pochodnie? Nie, tu muszą być pochodnie. Kuźwa, pochodnie. Ja pierdzielę. Gdzie pochodnie są? Tu są. Są. Kurczę, wybrałem. I oświetliło mi momentalnie praktycznie cały mój polski to. No właśnie. Nie mam tu łóżka, żal mi. Cóż, zrobimy to w nocy. Nie ma sprawy też. Co tu ja chciałem zrobić to? Chciałem to zrobić tak chyba, że no właśnie to, żeby tu było chyba to, tu było, kurczę, to. Znaczy to się tak da właśnie. O Jezu, jak wieje. Da się. Kurde, co jest? O, da się. Dobra. Bo już się bałem, że się nie da, a chcę taki mieć super exclusive. Aha, i tam trzeba będzie chyba i tak. Moja miła tańcz. Tylko nie no. Wolę bloki. Kurczę, za długo ten odcinek będzie trwał na nic. Ach, nie zmieszczę się w czasie, to jest w moim czasie wyznaczonym, ale nic. No, może być. Gdzie tu następne okno? No teraz widok. No dobra, tam coś burzy. No tam to też. Wheeler, Wheeler, Russian. No właśnie. Ja pierdzielę.
Ale 2 godziny później. Nic nie zbudowałem. 3 godziny później. Nie. No i tak będę tu być. 3 godziny później. Cóż, ziomki, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko tu zrobiłem. I trzymajcie się. Na razie.